Co, jedziemy, nie?
Dobra, jedź pierwszy, Adrian.
Dobra. Jedziemy.
I zostaw dwie rajki, nie?
Tak, zostawię dwie rajeczki.
Ale to jest maszyna. Drodzy widzowie, zobaczcie, jak to leci.
Uwaga, bo ja będę zaraz hamował.
Marcin, zboczyłeś z toru.
Raz, dwa, trzy.
Nie. Też nie.
Co? A, skręcił!
Zboczył z toru, no z niego taki kierowca jak z koziej dupy trąbka, no.
A, patrz go, kurde. To jest właśnie te przeciąganie pracy.
<laughs> Nabijanie godzin.
To zawsze ta, przeciąganie godzin. Tu trochę, tam trochę. Dobra. Jeden gotowy. Trzeba teraz wyłączyć sprzęciwo.
Teraz tak.
Tak.
Ale mogłem sobie jeszcze podjechać trochę. Dobra, Marcin, weź się schowaj, ja sobie podjadę wtedy. Sobie. Zwał jak zwał.
Wyłączyć go?
Wyłącz, no. Wszystkie trzeba wyłączyć.
Tak, powyłączać. To jest ostatnia nasza szychta. Dobra, mordeczki, ja wam będę wózki podawał. Co tu odstawię. Bier tego, podaj Kamilowi.
To trzeba odtąd jechać.
Tak. Praca zespołowa. Nie ma, nie ma. Uwaga.
Wyskoczył ci z tego, za szyny.
No i ostatni.
Dobra, i ostatni.
Ostatni tu. Tą stopę odłóż, Marcin, jak możesz. Albo, no dobra, to więc
Dobra,
Dobra, ja
stopą.
to ja już ją ogarnę, no.
Ja to odsunę. No, czacza malina. Tak, to by było na tyle. Wózki powyłączane, tak?
Dobra, to mamy przygotowane. Dzień dobry, drodzy widzowie.
Siema.
Siema.
Marcin, dawaj środek, bo...
Siemano.
Witamy we wtorkowym odcinku. Jak tam chłopaki po weekendzie?
Spoko, w sumie ogólnie to jest gitara, tydzień leci fajnie, dzisiaj wtoreczek zleciał, także jutro środa i połowa już tygodnia.
Wtoreczek mamy zaliczony, dokładnie. A tobie?
Tak, tak. No, w miarę dobrze, gdyby tylko nie ta pogoda.
A piwko do tego było?
Piwko było, piwko musi być. Mimo że zła pogoda była, to piwko było.
<laughs> Dokładnie tak.
Nie no, powiem wam, że chciałem się wybrać w niedzielę gdzieś z moją. Ty, normalnie słońce świeciło. Ja, dobra, zbieramy się, nie?
No.
Zebraliśmy się, kurwa, ty, dochodzę do drzwi, jak jebło deszczem, jak z wiadra. Na momencie przed moim tym normalnie po kostki wody się zrobiło.
No, widziałem, bo wysłałeś film. Tu gdzieś go wrzucę właśnie.
Ta, wysłałem film. Może uda się wrzucić.
Ty, ale że ci do mieszkania nie zalało, nie? Nie nalało się.
Nie, ja tam wziąłem łopatkę i szybko wiesz.
No.
<laughs> Nie, żartuję, spływa potem na ogród.
Pompkę było trzeba wziąć z roboty, nie? A tobie, Marcin, jak minął weekend?
No.
Szybko.
Szybko?
<laughs> Nie no, ogólnie spoko, w sumie trochę się leniwiłem, bo to pierwszy mój weekend w Holandii. Nie no, dobrze mnie słychać.
<laughs> Nie, chciałem cię nacelować do mikrofonu.
Dobra, ohara musi przycelować.
No. I co my dzisiaj robimy? Dzisiaj ile mamy papryki, powiedz może, ohara?
Dalej paprykę tniemy. No, <laughs> ogólnie mamy tak...
Jemy paprykę, no. Nic się nie zmienia i nie zmienia się nic.
Tak, dalej trzeba żyć.
Rychu Peja, no.
<laughs> Mamy tak, że no mamy tej papryki dość tak sporo, bo mamy po dwa wózki. Zdarzają się rajki, że mamy ponad dwa wózki. No tak koło 40 ton mniej więcej tniemy.
To dużo, no.
Tak, ostatnio cena bardzo szybko spadła. Teraz pozwolicie, że wpłynie taki szybki raport paprykowy.
Paprika raport.
Tak, ostatnio cena spadła, bo wczoraj na przykład za dużą paprykę było tylko 20 centów, już się tam bili po głowach. Mała za to była dość sporo, bo była koło euro. No ale dzisiaj już wszystko zostało wyrównane. Dzisiaj jest po euro 10, euro 20 mniej więcej. I z tego, co mi powiedział nasz pracodawca, to za 45 ton dostał 18 tysięcy euro ponad.
No to mało, cena ciulowa.
No tak, no cena, ale nie jest źle.
A w ogóle czerwona spadła tak, że przedwczoraj była po 35 centów za kilogram.
Tak,
O kurde, a dużo jest
No, dużo
to jest.
czerwonej teraz, nie?
czerwonej, no.
No jest.
A ogólnie właśnie, bo właśnie mnie ciekawi, powiedzcie mi, jak jest koniec roku, to jest cena właśnie idzie bardziej w górę czy w dół?
Ponoć nie, no. Nie, jest bardzo niska. Wiesz czemu? Bo wtedy już zaczyna Hiszpania produkować.
Tak. To właśnie
A.
Bo latem...
zależy, jaki spyt jest papryki.
Hiszpanii jest w ogóle bardzo dużo szklarni, nie? Takich foliowych oni mają i oni też produkują paprykę.
No, no.
Jak tu w Europie się kończy, oni tam latem nie mogą, bo jest za gorąco. To oni zaczynają wrzesień, październik.
A.
Jak tutaj jest likwidacja październik, listopad, to oni wtedy mają bardzo dużo papryki i cena spada nawet do 20-30 centów za kilo.
O kurde.
Także mieliśmy czasami, że nie skończyliśmy wszystko zerwać, tylko od razu wszystko szło do wyjebki, bo po prostu się im nie opłacało, nie?
Nie opłacało się, no.
Nie opłacało się.
Tak.
Cena była tak niska, że się nie opłacało. Muszę ten radar sobie tutaj dać, bo mi przeszkadza.
Ale oczywiście jak jesteście zainteresowani, to zostańcie z nami do końca roku, bo na koniec roku pewnie też to pokażemy. A korzystając z okazji, to chciałbym tu przeczytać, pozdrowić, bo napisał do mnie widz, że cały czas ogląda nas od samego początku, że robimy bardzo dobrą robotę. Krystian Usiński, więc serdecznie Cię pozdrawiamy z Warszawy.
Pozdrawiamy. Spinki Holland Team.
Pozdro.
Pozdro WWA.
Spinki Holland, yo!
Pozdro 600. Dobra, myślę, że zapraszamy nowych widzów do subskrypcji kanału. Tutaj gdzieś wpadają nasze
Instagramy?
Instagramy i lecimy dalej. Chodźcie z nami.
Yo!
Słuchajcie, znajdujemy się tutaj w takiej rajetce i Marcin ostatnio dość ciekawe pytanie nam zadał, żeśmy mu objaśnili i pomyśleliśmy o tym, że może też być to przydatna informacja dla naszych widzów. Także Marcin, jakbyś mógł jeszcze raz skierować te pytanie do naszego prowadzącego Adriana, do tego piwko ochojski.
<laughs> Dobra, panie Ochojski, słuchaj, pytanie jest takie, bo jak pracowałem na poprzedniej szklarni, na papryce, nie? Te pampersy leżały na ziemi, nie były na tych rynienkach, tylko na ziemi i wytłumacz dlaczego.
Aha, no nie było tych rynien.
Nie było tych rynien po prostu metalowych.
No, to leżało po prostu bezpośrednio na ziemi, nie?
To słuchaj mnie teraz, mordeczko, i słuchajcie mnie wszyscy. Jak widzicie, jest tu woda, to nie jest nalane, tylko jak wiecie, Holandia jest poniżej poziomu morza. Niektóre tereny są naprawdę bardzo, bardzo podmokłe, że po prostu wodę wyciska z dołu. Tak samo dlatego każdy ogrodnik, każdy tego mają pompy wrzucone do kanałów, wodę ciągną z gruntu po prostu. A planty mamy na rynnach z tego względu, że właśnie jak jest podłoże mokre, a planty by były wtedy na ziemi, one by bardzo dostawały po dupie. Wręcz one by gniły, tak, one by zaczęły szybko właśnie gnić.
Do wyrzucenia by były.
I więc to jest takie nasze zabezpieczenie, że po prostu jak widzicie teraz jest tu dużo wody, tu jest akurat dość mało, bo w niektórych rajkach naprawdę zdarza się, że jest dość sporo, jest po kostki tej wody, więc te planty leżą na górze i one wtedy nie zgniją.
No po kostki jest.
Oprócz tego widzicie, ta woda tu spływa, robi się taki kożuch po bokach i ta woda, która tu jest w tych rajkach, to ona czasami się tu dostaje też z tych rynien. A to z tego powodu, że one czasami się zatykają. Tak jak tu, o, tu jest nawet, jest zatkane. Zobacz, tutaj możesz podejść do mnie, pokazać. Tu się zrobiła taka mała grudka. To jest wszystko, tak, i zobaczcie,
Tak, bo to lecą paprochy. I zobaczcie, jak ja to teraz wyjmę, to woda powinna polecieć dalej strumieniem.
to woda poleci.
Widzicie?
I zobaczcie.
No, poleciała, nie?
I teraz woda leci
I czasem, tak jak mówi Ohara, ona się wylewa na ziemię, ale większy problem jest taki, że ona się dostaje z zewnątrz albo z podziemi.
tak, z zewnątrz.
A i czasami jeszcze się wtrącę, zauważyłem, że są wyciągnięte te, kurde, do nawodnienia te gówno i z tego też czasami, nie?
A to przez przypadek, ta, jak
Jak ktoś
Tak.
się odhaczy komuś, no.
przypadkowo zapada.
A no, że jak się schodzi z wózka na przykład na przerwę, czy jak tam wózek się wywieźć, to wiadomo, jak stoi tu elektryk, nie ma tak dużo miejsca tu do manewrowania, Więc dlatego każdy jak schodzi, to gdzieś tam tyłkiem lekko popcha ten plant, zahaczy i wtedy taki druplas wypadnie. Oczywiście jak je widzimy, to wkładamy je z powrotem. Mam nadzieję, że tak robisz.
Tak.
Oczywiście.
<laughs> Oczywiście.
Ale słuchajcie, jeszcze taka ciekawostka, bo zobaczcie, jednak żeby takie rynienki rozwinąć na całej szklarni, no to są ogromne koszta, nie? I niektóre szklarnie, tak jak ty mówisz, że byłeś i nie posiadały tych rynien, żeby planty były bezpośrednio na ziemi, to przykładowo jak tam w rajcy wyleje się woda, no to plant może dostać, jak mówi Ohara, po dupie i on wtedy traci, bo musi wyrzucić ileś plantów, nie dają owoców, nie zarabia.
Tak.
Jednak to jest inwestycja, ale to z biegiem czasu się zwróci, bo tu żaden plant nie jest skażony wodą. One są no z dobre 40 cm od ziemi, nie?
A właśnie, tak się jeszcze dopytam, jak jest likwidacja, nie?
Tak.
To te rynienki, to wszystko też jest wywalane? Te rury?
Nie, to jest myte.
To jest myte, my to wszystko czyścimy na takich wózkach.
Myte wodą z chlorem. Takie specjalne maszyny jeżdżą.
Aha, Tak. A te rury i te...
Nie, to zostawia. Mata jest odkurzana, wszystkie liście są wyrzucane. Taki ogromny odkurzacz to mieli wszystko.
Aha.
Później jest spryskane chemią, żeby zabiło wszystkie bakterie i dopiero na końcu są sadzone nowe planty i te rynny są czyszczone wodą z chlorem.
Aha.
Tak, i jeszcze jedną taką ciekawostkę wam powiem, bo 2 lata temu budowaliśmy tam dobudówkę tej szklarni i pomagaliśmy przy robieniu takiej rynny. Na początku myśleli, tak, myślę, jakby to było, jak te rynny, że to będzie ciężka praca.
A no, kurczę, szkoda, że my tego nie nagrali.
Powiem wam, nic takiego. Tu przychodzą dwie maszyny i giętarka. I tam jest rolka na betonie.
Stoi 20 osób w rajce, nie?
Tak, stoi 20 osób w rajce i wypuszcza ten metal. My go kierowali po takich wózeczkach, że on szedł, a maszyna na tym betonie, ona już wyginała tą blachę, żeby po prostu były te kanaliki. I tak jak my stali, tak, to taki odstęp mniej więcej tak jak spinki stoimy i wtedy jak już ta blacha była na tych naszych wszystkich siodełkach, no to wtedy tylko ją ściągaliśmy i na te druty wieszaliśmy.
Co taki odstęp stoi.
No szkoda, że tego nie nagraliśmy, no ale nie było wtedy też jak tak naprawdę, nie?
No nie było, mistrzu.
Bo wiadomo, więcej roboty było, więc nie dało tak biegać z telefonem.
Nie wszystko się da nagrać.
Tak, nie wszystko się da, ale jak jeszcze będziemy mieć kiedyś taką akcję, to na pewno wam pokażemy.
Jeszcze jakieś pytania, Marcin?
Nie, myślę, że tak. Dowiedziałem się dużo. <laughs>
Dowiedziałem się dużo.
Dobrze, nie powiedziałeś, kiedy wypłata? <laughs>
Nie, a to nie do was musiałbym się pytać. <laughs>
No nigdy nic nie wiadomo, nie?
No nie. <laughs>
<laughs> Czekaj.
Kto wie?
Nie znasz Ohary, no.
No, poczekaj jeszcze.
A było, pisali o agencji, nie?
<laughs>
Żebyście zrobili własną agencję.
Człowieku, to jest niemożliwe. Wiesz, jaki to jest hajs, inwestycja.
Nie, no wiadomo, nie?
No.
Po drugie, trzeba mieć zleceniodawców. My jesteśmy paprykarzami, mordy.
Ej. Tak, ja bym wziął hajs i bym wyjechał. <laughs>
Do odważnych świat należy.
No. Pan Bóg stworzył Rudego, żeby uważać na niego.
Tak jest.
<laughs>
<laughs> Dobrze, <laughs> dobrze powiedziane.
Dobra, mordy, lecimy dalej, nie?
Tak jest.
Bo Rudiego już chyba ręce bolą.
Yo.
Słuchajcie tego.
No.
Dzwoni gościu do lekarza, do przychodni lekarskiej, odbiera pielęgniarka i mówi: tak, słucham, przychodnia lekarska. A gościu mówi: dzień dobry, chciałem się zarejestrować do kardiologa na wizytę. A babka tak tam sprawdza w kalendarzu. Dobra, to wie pan co, to 2022 rok na czerwiec. Gościu tak słucha i mówi: no ale wie pani co, to jest dopiero za rok czasu. Ja mam 78 lat, ja nie wiem, czy ja dożyję. Ona tak myśli w tej słuchawce i to wie pan co? To wpiszemy pana ołówkiem.
<laughs> Kurwa.
Dobra, jeszcze jeden suchar.
Dobry.
Słuchajcie, ten jest dobry, nie? Ale taki wiesz, trzeba mieć wyczucie humoru, bo nie każdy się z tego śmieje, ale się śmieję jak pojebany. Gościu leży na stole operacyjnym, już przed operacją, zaraz mają go usypiać, nie? Przychodzi anestezjolog, nie? I mówi do niego: tutaj zaraz będziemy usypiać, a jeszcze takie jedno pytanie, bo tutaj nie wypełniliśmy formularza, a pan to na kasę chorych czy prywatnie? O, gościu mówi, na kasę chorych. Ale anestezjolog mówi: aha, no to usypiamy. A, kotki dwa.
<laughs> Ja pierdolę. No ale coś w tym prawdy jest.
Lecimy dalej. No jest.
<laughs>
Akurat dwa prawdziwe, nie? W sumie te kawały.
No. Dobre, kurwa.
Tak, nasi drodzy widzowie, odcinek dobiega końca. Wychodzimy z rajki, zawijamy się do chaty.
Tak jest.
I co tam jeszcze powiesz, Ohara, na odchodne?
Więc trzymajcie się, łapkujcie, zostawiajcie komentarze.
Subskrybujcie tych, kamerzysta by się wywalił, ale i jaja.
Tak, zostawiajcie komentarze, bo na taką pogodę można wpaść w depresję, a dzięki wam nie ma takiej opcji, mordeczki.
Ta, jeszcze na koniec chciałem powiedzieć, że fajnie, że nas oglądacie.
Tak, dziękujemy.
Dziękujemy, trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Do następnego odcinka piątkowego, czwartkowego, niedzielnego. Jak będzie, to będzie. Znaczy to i tak będzie, nie? Co ja w ogóle gadam?
No będzie, będzie, będzie.
Dobra.
Zostańcie z nami po prostu.
Lubię sobie po prostu czasem pogadać głupoty, po prostu powygłupiać się.
<laughs>
Tak jak mówi Ohara, dzieckiem się jest całe życie.
Tak jest. <laughs>
Tak, odcinki trzeba przedłużać.
Tak jest, więc trzymajcie się i do następnego.
Dobra.
Yo!
Elo 250.